Promise that you won't wanna get off. Let's do it. Ride it, my pony.
Witam, drodzy widzowie, troszeczkę nas nie było, ale wracamy po tej krótkiej przerwie i jest z nami Sony XPERIA M2, tak to się chyba nazywa. Mamy też stalową linkę, takiej podobno Hitman używał, jak zabijał swoje ofiary. Przyczepimy jeden koniec do jednego auta, drugi koniec do drugiego, na środku zawiniemy telefon, jednym autem cofniemy, no i zobaczymy, co się stanie. Także zapraszam do oglądania, zaczynamy.
Always keep your head up, never let it beat ya, beat ya. Always keep your head up, never let it beat ya. Always keep your head up, always keep your head up. Save your teardrops, we'll glue it back together, make it brand new.
Dobra, wszystko ustawione, zobaczymy. No, czuć opór. <laughs> Chyba się coś wygina. <laughs> Igor mi pokazuje, że mam cofać dalej, ale telefon już jest... Dobra. Zobaczmy, co się stało. Dobra, widzieliście, co się stało z telefonem, ale przyjrzyjmy się mu bliżej. Jak to wygląda, powiem wam, że no, jestem w szoku trochę. Telefon trochę ciepły, przód tak się prezentuje. Zobaczcie, jak ta linka przecięła telefon. Poszły jakieś iskry, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale zobaczymy. Tylna klapka. Myślałem, że to jest szkło, ale tak się powyginało, więc nie wiem, czy to jakaś chyba blaszka jest. Bateria przecięta, obudowa przecięta, linka wytrzymała, też się trochę baliśmy, że może sobie nie dać rady. Efekt zajebisty, myślę, że jeden z lepszych, jakie mogliście oglądać na naszych materiałach. Także ja za dzisiaj Wam dziękuję. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować nasz kanał, łapki w górę, komentarze mile widziane. Wbijajcie na Instagram, Snapchat i widzimy się już niedługo. Mam nadzieję, że za 2 tygodnie, a także trzymajcie się. Cześć.